Wiesz, dlaczego Twoje postępy w nauce programowania nie są tak szybkie, jak mogłyby być? Narzucasz sobie zbyt dużą presję i wyznaczasz sobie zbyt ambitne cele. Żebyśmy się dobrze zrozumieli. Jasne, trzeba mierzyć wysoko, ale jednocześnie trzeba dbać o to, by nasze cele były możliwe do zrealizowania, a większe cele rozbijać na mniejsze. Gdy powiemy sobie, chcę stworzyć sztuczną inteligencję, która zastąpi człowieka, ciężko będzie uwierzyć, że faktycznie uda nam się to zrobić. Ale jeżeli powiesz sobie, dzisiaj zacznę od nauki podstaw programowania i do końca tygodnia napiszę pierwszy program w Javie, będzie to brzmiało jak coś, co jesteś w stanie zrobić. A jak już to zrobisz i wyznaczysz sobie kolejny cel, do końca miesiąca przerobię wszystkie filmy z tej playlisty, znowu będzie bardzo duża szansa, że uda Ci się to zrobić. I tak krok po kroku będziesz wyznaczał sobie kolejne cele, cały czas podnosząc poprzeczkę, ale jednocześnie nie rzucając się od razu na głęboką wodę. Małymi krokami, ale konsekwentnie do przodu. I dokładnie tak samo to działa, gdy mamy do przerobienia jakiś kurs. Gdy widzimy trwającą pół godziny lekcję, myślimy sobie, o nie, dzisiaj nie mam na to czasu, zrobię to jutro. Przychodzi jutro i myślimy sobie, dzisiaj też nie dam rady, wrócę do tego jutro. I tak mija to jutro za jutrem, tydzień za tygodniem i po kilku miesiącach zdajemy sobie sprawę, że nie zrobiliśmy nic. Zupełnie odwrotnie jest, gdy mamy lekcję, która trwa 5 czy 7 minut. Nawet gdy specjalnie nie chce nam się uczyć, myślimy sobie, dobra, 5 minut dam radę. Włączamy, uczymy się i nawet nie zdajemy sobie sprawy, kiedy tych 5 minut minęło. No to jeszcze jedna lekcja. I znowu robimy kolejny mały krok do przodu, a gdy lekcja się kończy, włączamy jeszcze jedną i jeszcze jedną, bo przecież kolejnych 5 minut nie brzmi jak coś nie do ogarnięcia. I tym sposobem nagle okazuje się, że dzisiaj mieliśmy się w ogóle nie uczyć, a zamiast tego spędziliśmy na nauce pół godziny. I po pierwsze, wcale nie czujemy się zmęczeni, po drugie, czujemy, że wykonaliśmy może niewielki, ale bardzo konkretny progres i po trzecie, chce nam się wrócić do nauki kolejnego dnia. A dokładnie w ten sposób przygotowałem kurs Java od podstaw, co uważam za jedną z jego największych zalet. Lekcje są krótkie, treściwe i każda z nich dostarcza Ci bardzo konkretnej, skondensowanej wiedzy, którą od razu możesz wykorzystać w praktyce. A prezentując pierwsze 3 godziny kursu w filmie Java od podstaw we wrześniu zeszłego roku, tak naprawdę ten atut ukryłem. Nie mówię, że był to źle przygotowany film, bo zadbałem o to, by umieścić znaczniki czasu na początku każdej lekcji, ale jednak widz otrzymywał całe 3 godziny jednym ciągiem. Tak więc teraz, korzystając z okazji, że kurs Java od podstaw otrzymał właśnie kolejną aktualizację i w panelu kursu dostępne są już wszystkie zapowiadane moduły, postanowiłem odświeżyć również film wprowadzający do kursu tutaj na kanale. I podzieliłem całość na 42 odrębne, krótkie filmy dostępne na jednej playliście. Tak więc jeżeli myślałeś o nauce Javy, ale cały czas górą była prokrastynacja, teraz masz szansę stawić jej czoło i uczyć się tak jak mówiłem. Małymi krokami, lekcja po lekcji. Teraz już nie przedłużam, a Ty przejdź do filmu, który Ci się wyświetla. Miłej nauki i daj koniecznie znać, jak Ci się ten kurs podoba.